Hej, cześć, witam, witam na Gry Fabularne. Dzisiaj kolejna strona po stronie, natomiast yy, jak widzicie, paczka, którą dzisiaj pokazuję, książka, którą pokazuję, jest yy, zapakowana. No, będzie przy okazji unboxing. Yy, Chciałem jedynie pokazać, że tutaj od yy, R P G sklep kropka P L dostałem paczkę. Poprosiłem ich o podręcznik, który właśnie wydali i zgodzili się go wysłać pod warunkiem, że zrobię strona po stronę. Nie dziwię im się, że taki materiał się przyda. Zanim ta książka trafi na półki księgarni, warto zrobić takie wideo, ponieważ tak naprawdę ta książka nigdy nie trafi na półki księgarni. Jakoś te nasze R P G nie sprzedają się w księgarniach, trudno złapać je w bibliotekach również, więc e, jeśli chcecie sobie obejrzeć, jak wygląda taki podręcznik, no to niestety, ale na żywo będzie Wam trudno, trzeba pojechać na konwent. Ja w ten sposób oglądałem e, starter na żywo podczas Pyrkonu poprzedniego. I tak więc zachęcam Was na, do jeżdżenia na konwenty, ponieważ tam można sobie pomacać podręcznik, a jeśli nie macie możliwości, nie macie ochoty, nie macie kasy, nie macie czasu, no to zapraszam Was na serię Strona po stronie, gdzie strona po stronie przeglądamy po prostu podręcznik, tak jakbyście chcieli w bibliotece czy w księgarni sobie go przejrzeć, zanim kupicie. Ja dostałem jeden podręcznik, natomiast Pieśń Lodu i Ognia, gra fabularna, osadzona w świecie, no w zasadzie to jest świat Pieśń Lodu i Ognia, ale i tak wszyscy mówią Gra o Tron, tak więc nie oszukujmy się, Gra o Tron to jest księga zasad, nie wiem czy widać, nie widać, ja muszę tutaj zrobić porządek, pana czaszkę trochę przesunąć, muszę się przesunąć tu, no dobra. Księga zasad. To jest drugi podręcznik, ponieważ jest również przewodnik po świecie Westeros. Natomiast jeśli chcecie kupić, jeśli chcecie zobaczyć przewodnik, no to musicie sobie wejść na stronę Baniak Baniaka, ponieważ z tego co wiem, to Fajne R P G wysłało Baniakowi tamten przewodnik i on grał wraz ze starterem. A ja robię księgę zasad. Zawsze chciałem zrobić coś z Baniakiem i proszę bardzo, dla Fajne R P G e, z, robimy strona po stronie z ich podręczników. Twarda oprawa, bardzo, bardzo fajne. Ja nie jestem miłośnikiem twardych opraw, one dodatkowo ważą. No może to z racji wieku już nie powinienem się przemęczać, ale yy, co jest fajne, to to, że podręcznik ładnie się otwiera i zostaje na tej stronie, na której ja chcę, żeby został. Kartki mi nie przeskakują.
A sam podręcznik też jest dość ciężki, tak więc ta dodatkowa twarda oprawa też go dociąża. No, na przykład taki Wolsung, on miał, co prawda wiele osób narzeka na papier, z jakiego został wykonany, ale ja z kolei sobie chwalę, bo jest bardzo lekki. Bardzo dużo rozdziałów, dużo stron, dużo tu się dzieje. E, nigdy nie oglądałem tego podręcznika, tak więc ja nie wiem, co tu będzie. Podstawy, co to jest R P G, co to jest gra, wprowadzenie do Westeros, bardzo dobrze, jakby ktoś nie kupił przewodnika, to może sobie tutaj e, poczytać, obejrzeć serial, przeczytać książkę i chyba w zasadzie to, nie wiem, czy to mu wystarcza, żeby zagrać. Może nie, może nie. E, Co my tu mamy? Siedem królestw, jak tam podręcznik wygląda? O, bardzo ładnie się prezentuje. Siedem królestw, trochę mało czytelna mapa. E, Cały podręcznik jest czarno-biały. O, nie wiedziałem o tym. E, Bardzo fajnie, że różne fonty użyli. Uwaga, fonty, nie czcionki, fonty. I w tym wypadku jest to, jest to czytelny font. Jest to w miarę czytelny font. Te zakrzywione końcówki czasami mogą być trudne do, w odbiorze, ale nie jest to wilkołak, gdzie po prostu przestałem czytać z tego powodu. Nadal mamy trochę o, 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 o świecie. Dorne, poza Westeros. Ja grałem, ale w taką autorkę. Mój mistrz gry maestro prowadził w zupełnie innej mechanice i trochę, ale tak bardzo trzymał się książki, nie trzymał się serialu. I kontynuowaliśmy ten ostatni sezon, co teraz był, to my go kontynuować. Tak więc ja wiem, co się stanie. Rycerstwo, opis świata tu się kończy. Przechodzimy do zasad gry. Jak korzystać z tego rozdziału? Testy i trudności, rodzaje testów, poziomy kości, rana, testy, wpływ, modyfikatory, czyli wszystko to, co jest w normalnych R P G-ach. Bardzo ładne, fajne tabelki, bardzo czytelne. Lubię te rozdzielenia szarym i białym. One są, one są bardzo przydatne. Widzę, tu są pewnego rodzaju albo gotowe postacie, albo jest to jakiś, e, jakieś profesje? Trudno powiedzieć. E, wszystkie mają te same elementy. Mają współczynniki, mają jakąś broń i zbroję, osobiste wyposażenie i zdolności. O, nie było ich dużo, więc może tak dość luźno do tego podchodzą. Tworzenie bohaterów. No to tutaj dowiemy się, jak tworzyć te wszystkie rzeczy po kolei.
Ale to jest super. Zobaczcie to, losowy wiek, określanie wieku. Co można grać dzieckiem? Nastolatkiem? Mm, no to, to ciekawe. Myślałem, że to jest bardziej do tworzenia historii i tak rok po roku historię można sobie stworzyć. Określenie przyszłości, cele, cnoty, słabości. Cnoty i słabości, motywacja. Super sprawa. To jest bardzo fajnie, kiedy podręcznik takie coś ma. Kiedy w mechanice jest to przewidziane, że, że coś takiego jest. Krok szósty, przeciwności, doświadczenie. Myślę, że bardzo fajne postacie. No co tu gadać, dużo. Ja widziałem tylko serial, nie czytałem książki, natomiast postacie tam są fenomenalne. Cała ta, już nie sceneria, nie, nie świat, nie intrygi, co właśnie postacie bardzo dużo robią. Leczenie, bardzo dużo tutaj tabelek, a te rysunki przypominają mi trochę Warhammera. No może to jest kwestia taka, że to fantasy, ale właśnie te, te czarno-białość tych rysunków. Oczywiście mam na myśli tutaj drugą edycję Warhammera, trzecia już była bardzo kolorowa. Możliwe, że kolejna edycja yy, Pieśni Lodu i Ognia, nie przyzwyczaję się, będzie też kolorowa. Złodziejstwo, zręczności, żywotność. No i dobra, i super. <clears throat> Los i cechy. Wydawanie punktu losu. Wykorzystywanie punktu losu jest wydawanie ich. Pozwala to zmieniać okoliczności. A, no tak, już sobie przypominam. Widziałem u Baniaka. Oni tam mieli wpływ na to, co się dzieje. Chociaż i tak to było paskudne, jeśli chodzi o ten, ten los. <laughs> Trudno. Można było yy, takie odnawialne punkty sobie robić, a można taki naprawdę konkret zyskać, wydając taki punkt losu, ale traci się ten punkt na zawsze. No, do odzyskania następnego. Co tu mamy? Przewodnik, cecha zdolności, przyboczni. Nie wiem, co to jest. Los i cechy. Nadal jesteśmy w los i cechy. Przeciwności. Listę przeciwności, nie wyczerpuję wszystkich. A, czyli to jest jakby tworzenie swojej postaci. Tu mamy na przykład karzeł. Jesteś niespotykanie niski. Zmniejsza się ruch o jeden i jeden K w testach perswazji, których celem jest oczarowanie lub uwodzenie. No cóż, yy, w filmie to tak nie wyglądało. Chociaż on był bogaty, więc prawdopodobnie jest tutaj taka zaleta bogaty i wtedy on ma duże bonusy do uwodzenia i perswazji. Okej. Krok pierwszy. Ród ziemię. Wow! Czyli oprócz postaci tworzy się również ród, ich rodzinę, Co ta rodzina posiada, jakie ma prawo ludności, bogactwa jakie ma, historia rodu się tworzy, losuje się, skandal, zabójstwo, morderstwo. Wow, no to fantastycznie, tutaj postacie wchodzą już z jakimś backgroundem, nie trzeba go budować z sesji na sesję, z kampanii na kampanię, żeby można było, wiecie, powracających yy, B N-ów, powracanie do starych miejsc i rozpatrywanie, co tam się zmieniło. No to świetnie, figury. Ach, tu herb się swój również tworzy. No to wspaniale. No dobra. Mamy dwór, lord, dziedzic, wielkość. No dobra, niech zgadnę. Prawdopodobnie też ustala się kolejkę do tronu. Tak? Powiedzcie mi, że tak. No dobra, jak ktoś przeczyta, niech mi powie. Rozdział ekwipunek. No, jak przeglądaliśmy te postacie, to ten ekwipunek był już zaraz po cechach głównych, więc chyba jest tutaj ważny. Żywność, ceny broni, zbroi, konie, ubrania, no wiadomo. O, intryga. O intrygach yy, sam bardzo lubię yy, czytać, bo sam uwielbiam wprowadzać różnego rodzaju intrygi, kłamstwa i oszustwa. Dlatego mi się serial podoba, dlatego chcę książki przeczytać, dlatego chcę grać w tą grę i dlatego też przegrałem czterdzieści scenariuszy już z Maestro w tym yy, świecie, właśnie w tych intrygach. Yy, trzeci cel. Tu, tu widzę, jest jakiś sposób na tworzenie intryg. Nie wiem, czy to gracze tworzą intrygi, czy, czy mistrz gry. Bardzo bym chciał tutaj przeczytać, że to wspólnie z graczami tworzy się jakąś intrygę, a nie, że to mistrz gry wymyśla i, i że gracze są w, jedynie wplątani w tą intrygę. No bo zauważcie, że w Grze o Tron te postaci nie są wplątane w intrygę jakiegoś głównego złego. Tam każdy tworzy tą intrygę. No dobra, mamy walka. Podstawę walki. Wiecie co? Ja widziałem starter i ten starter był taki dość malutki, a tu jesteśmy dopiero w połowie podręcznika. Ja chyba muszę przyspieszyć, bo trochę czas leci. Struktura walki. Dużo widzę, że jest o walce. Jest pole wa- Tak, dużo jest o walce, czyli będą zadowoleni ci, e, ci nastawieni na walkę, turlanie kostkami. No, super, bardzo fajnie. Zaawansowane akcje są, pewnie jakieś sztuczki, szarża, długość, długość broni.
Długość broni białej, tak, ma też znaczenie. No to no widzę, że bardzo dobrze przemyślany ten system walki. Prowadzenie wojny, no to tego nam właśnie zabrakło na poprzedniej, na, w tej, tej naszej kampanii, którą prowadziliśmy. Wojna cały czas była, ale właśnie nie rozgrywaliśmy jej kostkowo, jakoś mechanicznie bardzo. A tu widzę, że jest próbny atak, trudności. Tu można zostać dowódcą. No, ja grałem dowódcą, takim szalonym trochę, niezrównoważonym i właśnie, właśnie czegoś takiego by mi brakowało. Chyba wrócimy, coś czuję, że wrócimy i teraz już na tych oryginalnych zasadach. Narrator, czyli dla mistrza gry. No to skoro tu zaczyna się dla mistrza gry, a wcześniej były intrygi, no to chyba spełniają moje oczekiwania. Wysokość nagród, dynamika grupy, Robb Stark. Widzę, że tu jest trochę zasad, trochę zdolności, trochę o fabule, trochę o ustalaniu trudności, jak tą mechanikę łączyć ze światem opisanym. I myślę, że, że to fajne. Zagrożenia, kwas, proszę bardzo, choroby, <laughs> ogień, magia w grze. Magia w grze. Są czary? Co my tu mamy? Dworzanin. Nie, nie ma czarów. I chyba bardzo dobrze. Mam nadzieję, że nie wydadzą księgi czarów. Magia była bardzo ładnie pokazana w Grze o Tron. Naprawdę bardzo ładnie. Bardzo subtelnie. Podróż do Królewskiej Przystani. Karczma. Piękna mapa, ale właśnie mało wyraźna. I to już bym jako wkładkę zrobił taką bardziej kolorową. Albo taką mapę dodam. Ta mapa, którą tu widzicie, nie jest dodana w grze. To jest z gry planszowej. Teraz pokażę wam pudełko. Mam grę planszową. Bardzo fajna gra planszowa. Ale to nie jest kafelek po kafelku, tylko strona po stronie. Tu mamy scenariusz najwyraźniej. Z obóz bandytów. Czarny Hunek w przystani to chyba też będzie scenariusz. Tak, jest prolog, co się dzieje daleko. Ciekawe, czy jest y, liniowy, czy, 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 czy bardziej sandboxowy? Chyba liniowy. W tych podręcznikach się bardziej liniowe sprawdzają. Ja też lubię liniowe. Część druga. Witam. Okej, tu mamy dalszą część scenariusza. Mało hangoutów jest. Spodziewałem się więcej. Obecnie jest taka moda na hangouty. Wszyscy lubią robić różnego rodzaju mapki, listy, wycinanki. No.
Chociaż nie dziwię się, że mistrzowie gry nie lubią, bo e, równocześnie jest moda na to, że się daje graczom dużo swobody, ten sandbox i, e, i, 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 i naprawdę bardzo fajne scenariusze z tego wychodzą. Tylko <laughs> mistrz gry jak się napracuje, zrobi makietę obozu i chce ją właśnie wyłożyć, a gracze mówią, że to oni obchodzą tą, ten obóz. No to makieta pójdzie do kosza. Okej. Yy, Księga zasad nadal i tu mamy czarne chmury, czyli nadal ten scenariusz. Losowanie nazwisk rodowego. A to jest chyba jakaś już streszczenie yy, zasad. Są hangouty, proszę bardzo. Są zeskanować, porzucić i można jechać z koksem. Długość broni. A tu widzę, są tabele na końcu, bardzo fajnie. Jest mapa, super nieczytelna, ale nie martwcie się, w internecie są super czytelne mapy. Właściwie to już nie wiem, dlaczego w podręcznikach dodają jeszcze te mapy. Eee, karta postaci jest super przejrzysta. Bardzo mi się podoba, bo zawsze się jakoś tam silą na jakieś tam ornamenty, jakieś czaszki, a tu mamy czystą, łatwą, czytelną kartę postaci i to mi się podoba. To mi się podoba. O, no, akurat teraz mi się podoba. Reklama, wiadomo, Gra o tron. O, a tu możecie zobaczyć. To jest ten starter, to mam. A to ma baniak. Tak więc jeśli chcecie zobaczyć, zoba- jeśli chcecie zobaczyć więcej, ten drugi podręcznik, zapraszam do baniaka. Jeśli chcecie zobaczyć jakieś inne podręczniki, które mam zrobić strona po stronie, zostawcie komentarz, a ja albo znajdę u mnie na półce, a jak nie znajdę, to popytam znajomych, a jak już wszyscy znajomi mi powiedzą nie, no to z jakimś wydawnictwem zagadam i, i może się zgodzą. To było, yy, to była pieśń lodu i ognia, strona po stronie. Dzięki wszystkim za uwagę. Pa!